Dobry lot. I dzisiaj nagrywałem filmik z informacją, że końcem przyszłego tygodnia będziemy zbierać znowu gołębie na wspólne gołębniki po całej Polsce na derby Korabia zimowa, Superstar zimowy, Pattaya ostatni termin, Thailand Master i Dubaj, Emiraty Arabskie, gołębnik do Mistrzostw Świata sprinterski, także będziemy zbierać gołębie właśnie praktycznie po całej Polsce. I tutaj też informacja, ponieważ u nas, tak jak hodowcy wiedzą, nie ma zamówień gołębi, jako tako nie zbieramy zaliczek, nie zbieramy wcześniej pieniędzy i tak dalej, nie ma rezerwacji, ponieważ zawsze jest więcej chętnych niż, niż gołębi, ale tutaj właśnie chciałem poinformować, ponieważ no, nie da się ukryć, część numerów i mi umyka i, i nie daje hodowcom znać, i dlatego tutaj przez filmik jest to najprościej, dotrze to do większej rzeszy hodowców. Zbie- Na gołębie młode już w zasadzie są praktycznie cały lęg na sprzedaż, to jest ostatni nasz lęg, jest praktycznie dostępny, także właśnie hodowcy, którzy tam od czerwca prosiłem, żeby się kontaktowali właśnie w sprawie gołębi młodych. Gołębie już są dostępne, także jeżeli gdzieś to będzie po drodze czy coś, to możemy zawsze podrzucić te gołębie, wybrać i, i, i to od razu zorganizować, póki tych gołębi faktycznie teraz można powiedzieć jest pełna gama do wyboru, do koloru. I tutaj tak samo będzie kilka pojedynczych, ponieważ oryginalnych gołębi w zasadzie tam zostały jeszcze cztery oryginały, które będą w ofercie, ale one kończą jeszcze teraz karmić młode, także jeszcze teraz nie będą nadawały się, na, żeby zabrać je na wyjazd, ponieważ u nas wszystkie gołębie karmią swoje młode praktycznie. I tutaj także tam będzie jeszcze, tak mówię, cztery oryginalne sztuki, ale to dopiero może w lipcu. No i kilka gołębi bosych, to jest z tych naszych najlepszych starych rozpłodowców, które były zostawione dla nas bezpośrednio do rozpłodu. To kilka bosych gołębi też będzie w ofercie, po których żeśmy teraz odsadzili właśnie ostatnie młode. Są to zazwyczaj gołębie z dwudziestego drugiego roku, późne, także typowo zostawione z tych starych, najlepszych naszych rozpłodowców, tam z jednego Lismonta, z Van Luna, z Wosa, z Finek, no praktycznie pojedyncze takie z Normana, pojedyncze nasze gołębie. <clears throat> Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, to tak jak mówię, teraz możemy zabrać, podwieźć i, i to zorganizować. I tak jak mówię, tutaj wspólne gołębniki, no tak samo Dubaj, Pattaya, Thailand Master, Korabia, Superstar. Można teraz gołębie, yy, praktycznie trasę mamy ustaloną, dlatego jeżeli ktoś by jeszcze na ostatnią chwilę gdzieś tam coś zmienił, czy, czy był zainteresowany, no to, no to trzeba się kontaktować jak najszybciej. A tutaj przy okazji chciałem zaprezentować gołębia, ponieważ zawsze, żeby to jakoś, y, jakaś ciekawostka była, y, jeżeli chodzi właśnie o gołębie, nie tylko powiedzmy suche, suche tematy wspólnogołębnikowe czy opowiadanie, dlatego zawsze prezentujemy jakiegoś gołębia. To jest gołąb oczywiście nie na sprzedaż, to od razu mówię, dzieci po nim jak najbardziej tak, <clears throat> rodzeństwo tak samo jest dostępne, bo akurat w rękach trzymam gołębia, który uczestniczył na Victoria Falls World Challenge Pigeon Race, czyli największy wspólny gołębnik oprócz Patai, która Pattaya jest największym wspólnym gołębnikiem na świecie, a to jest właśnie uczestnik Victoria Falls, gołębnika w Zimbabwe, uczestnik, który zaliczył sześćset kilometrów. Jak hodowcy widzą, gołąb już jest w naszym posiadaniu, już udało się nawet z niego ściągnąć cztery pary jajek, osiem młodych, sześć jest wysłane na wspólne gołębniki, dwa są w domu, także udało się, co <laughs> można powiedzieć, że jeżeli chodzi o tego gołębia, właśnie jak nam przysyła tam właśnie Tomek Wicznik z Pipy, to mówił, że trzeba mu dać sezon odpocząć, a ja się śmiałem, tam za tydzień mu wysłałem zdjęcie, że gołąb już <laughs> jest w parze. No u nas nie ma czasu na jakieś właśnie y, zabawy takie, żeby dać mu y, <clears throat> rok wypoczynku, mimo tego, że wrócił ze wspólnego gołębnika. Tutaj przedramię tego gołębia na filmiku pewno nie będzie widać, jak, jak niesamowicie, o, może będzie widać, jakie fajne wibracje ma ten gołąb. A jest to gołąb dalekodystansowy, także też ciekawostka, ale skrzydło ma nieprawdopodobnie silne. Aż ciężko, jak tak nieraz hodowcy wezmą przedramię i podnoszą, to aż czuć właśnie tą wibrację, jak ciężko się mu podnosi. To jest właśnie cecha bardzo fajna tego gołębia. Zamknięty, widełki zamknięte, mostek dociągnięty, ogon w jedno pióro, gołąb średniej budowy, <clears throat> wielkości średniej. Był wystawiony na pipie właśnie, ponieważ to był, nazywamy go Night African, pod taką nazwą został od nas, przez, od nas odkupiony na pipie, dwa trzydzieści jeden, dwudziesty drugi rocznik, trzydzieści jeden czterdzieści osiem. To jest pierwszy gołąb na Victoria Falls na Zimbabwe. Zajął siedemnaste miejsce generalnie, tam prawie ponad sześć tysięcy gołębi uczestniczyło na tym wspólnym gołębniku, a na lot finałowy już nie pamiętam ile było zakoszowane, czy około tysiąc osiemset, dwa tysiące, już nie pamiętam dokładnie, w każdym bądź razie w pierwszy dzień przyleciało siedemnaście gołębi i on zajął właśnie siedemnaste miejsce, a ciekawostka jest taka, że w Zimbabwe no to jest zima wtedy, kiedy się finał odbywa, także ciemno się robi przed, tak w zasadzie koło osiemnastej czterdzieści pięć, a ten gołąb przez to jest nazwany nocnym Afrykaninem z tego względu, że przyleciał o dwudziestej trzeciej trzydzieści, także też bardzo rzadko zdarza się w historii, żeby gołąb w środku nocy przyleciał na tak prestiżowym wspólnym gołębniku. Zajął siedemnaste miejsce, pierwszy gołąb z polskich gołębi. Ciekawostka, że samczyk takiej średnio większej budowy, także tą sześćsetkę faktycznie pokonał w doskonałym czasie, zajmując siedemnaste miejsce i tak mówię, pierwszy gołąb z gołębi polskich. Tak hodowcy nieraz mówią, czy tak się dopytują, czy odkupujemy. No tak jak ja to powtarzam, to nie jest żadna ściema. Tu jest, mimo tego, że powiedzmy nawet sam transport takiego gołębia to jest około osiemset euro, to gołębie wracają do nas, plus wiadomo odkup tego gołębia i nieważne, że mamy rodziców tego gołębia. Akurat rodziców tego gołębia mamy z tego względu, że są już na polskich obrączkach, same latały na wspólnych gołębnikach, dlatego Dlatego tutaj, jeżeli chodzi o, <clears throat> jeżeli chodzi właśnie o te gołębie, to bo tak, może by mnie ktoś chwycił za słówko, że czemu są rodziców, jak oryginały odsprzedajemy, ale tak jak mówiłem, wszystkie gołębie, które latały na wspólnych gołębnikach, to zostają u nas.
Już na naszych obrączkach, a odsprzedajemy oryginały. Oryginałami tego gołębia są jego dziadkowie, dziadków już w hodowli nie ma, ale tak jak mówię, akurat rodziców tego gołębia mamy. Teraz mamy właśnie dwa młode po nim i dwoje jego rodzeństwa. Gołąb się wywodzi z gołębi Van Loon. Jest to połączenie Van Loona i Ardena, także typowo daleki dystans, dalekodystansowy gołąb, ale kapitalnej budowy. To jest jak jeżeli bym komuś, ktoś by tutaj przyjeżdżał i pokazywał tego gołębia, to mogę w ciemno mówić, że to jest gołąb sprinterski i nikt nie jest w stanie się kapnąć, że, że może jedynie, że jest kolorowe oko, to jest taki jakiś, można powiedzieć, i taka informacja zwrotna, że może to być gołąb z dalekiego dystansu, ponieważ w dziewięćdziesięciu procentach, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o, o te gołębie, to na kolorowym oku właśnie to są gołębie dalekodystansowe zazwyczaj. Tutaj pokażemy jeszcze skrzydło tego gołębia. No jest troszkę gołąb, wiadomo, domordowany. On kilka miesięcy temu trafił do nas. Wyrzuca pierwsze lotka i widać, że lot, loty na, na Zimbabwe skończył na dwóch lotkach do końca, dlatego teraz akurat pierzy i lotko trzecie, i lotko dziewiąte i jeszcze kończy karmić praktycznie ostatnie, ostatnie młode. Z tej strony tak samo, dziewiąte lotko, także gołąb troszkę, no teraz wreszcie będzie odpoczywał po tych ostatnich jajkach, będzie odpoczywał, także po ostatnich młodych, które się wykluły. Gołąb kapitalnej budowy, tak jak mówię, Van Loon z Ardenami, które robią niesamowitą robotę, jeżeli chodzi o loty pięćset kilometrów, także tutaj pięćset sześćset kilometrów, finał był ponad sześćset kilometrów. W oddziale również jego matka latała wyśmienicie, też również w nocy właśnie dolatywała, dlatego ta cena Van, ta cecha Van Loonów wywodzi się na pewno, odziedziczył to po swojej matce, chociaż od strony ojca jest w połączeniu na właśnie stare Ardeny, nocne lotniki Nightfligeriny. Także tutaj też nie ma dziwoty, że te gołębie tak fajnie potrafią w nocy latać. I tutaj też faktycznie też jeden hodowca ma gołębia z tej linii i zawsze opowiada, że nawet tam pokazywał hodowcom, tam akurat hodowca z okolic Siedlec, że nauczył gołębia w nocy latać, ten gołąb sobie w nocy lata i ląduje na klapę i wchodzi do gołębnika i faktycznie mówił, z czego to jest. I mu właśnie tłumaczyłem, że to są właśnie ta linia starych Ardenów, tych nocnych lotników i ten gołąb tak samo to w sobie ma. Dlatego też można powiedzieć, nie ma dziwoty, że akurat ten gołąb przyleciał w pół do dwunastej w nocy z tego katastrofalnego finału na Victoria Falls. Także gołąb wrócił do nas. Jak zawsze zresztą wszystkie nasze najlepsze gołębie wracają do domu, mimo tego, że hodowcy się dziwią, że dlaczego mamy rodziców, mamy rodzeństwo, czemu odkupujemy. Tak jak ja mówię, najlepsze nasze gołębie zawsze wracały, wracają i będą wracać do nas do hodowli, niezależnie od jakich kwot. Tak samo jeżeli chodzi teraz o nasze gołębie na derby Korabia. Między innymi za, mamy tam drugie miejsce z finału, ósme miejsce z finału, szóstego lotnika, siódmego lotnika. Te wszystkie gołębie też dwa będą wystawiane właśnie na pipie. W poniedziałek się aukcja zaczyna naszych dwóch gołębi na pipie. Też chyba rzadko się zdarza, żeby od jednego hodowcy z Polski dwa gołębie na pipie, gdzie jest dwanaście najlepszych gołębi z Korabi z całego sezonu wystawione i akurat są, y, będzie tam gołąb spółki Kusiński Chmielewski z polskich gołębi i będą dwa nasze gołębie. Także też rzadko się zdarza, że dwa gołębie od jednego hodowcy, ale tak jak mówię, nie zapeszamy, ale mamy ogromną nadzieję, że też obydwa te gołębie uda się odkupić. Także tak to u nas wygląda. Tak jak mówię, jeżeli ktoś jest zainteresowany tymi młodymi teraz, na ten moment, także zapraszam do kontaktu, to postaramy się tak trasę zaplanować, żeby udało się coś ze sobą wziąć. Także Dobry lot.